Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Tak, tak, to jest w końcu ten czas, który tygrysy lubią najbardziej, a zatem zaczynamy prawdziwe kodowanie, jeśli chodzi o M Q T T. Dosyć tej teorii, tfu, przez lewe ramię, aczkolwiek przyznacie, że jednak teoria też była przydatna, co by nie mówić, ponieważ dzisiaj z niej skorzystamy. Ale jeśli myślicie, czy myślisz, że w tej lekcji będzie coś tragicznie trudnego, przygotowujesz się jak do obsługi skomplikowanego jeża, to zapewniam cię, że za chwilę po pro-, po prostu padniesz na kolana, jak zobaczysz, jak to prosto się robi w porównaniu do tego przykładu, jaki daje Espressif. A zaczynamy oczywiście od E S P osiem dwa sześć sześć Non-O S S D K, gdzie Espressif dał przykład, y, który pomieszał bibliotekę, y, w ogóle tam namieszane jest drastycznie, żeby to uruchomić, mm, to już potrzeba naprawdę sprytu. Ja sam musiałem kombinować długo, oczywiście inne osoby też to uruchomiły, ale żeby wydobyć z tego jakąś zgrabną bibliotekę, to jest bardzo ciężko to zrobić. Ja postanowiłem to wszystko przygotować tak, żeby było, jak to zapowiadałem w jakiejś zajawce, jak to mówią górale, po nasemu, panowie. A zatem do dzieła. Wy widzicie, tu już przechodzę od razu do rzeczy, jesteśmy w Eclipsie, nie musicie się wielce skupiać, możecie jednocześnie pić kawkę. Otóż przygotowałem projekt dwadzieścia cztery M K M Q T T Start i ten projekt będziecie mogli pobrać, em, pod tą lekcją, cały kod źródłowy do tego projektu, a zapewniam Was, że e, jak to ja, a taki miałem pomysł i wyszło mi to, ten jeden projekcik wystarczy Wam tutaj z moim omówieniem, żebyście do końca zrozumieli praktycznie całą obsługę M Q T T w Waszym programie i jak z tego korzystać w Waszych projektach. Moi drodzy, zatem rozwijamy, e, projekcik i zobaczcie, przede wszystkim teraz będzie bardzo wygodnie, bo gdy będziecie tworzyli nowy projekt, to będzie trzeba tylko skopiować, mówimy cały czas na razie o E S P osiem dwa sześć sześć Non S S D K, bo później jeszcze pobawimy się, e, M Q T T na E S P trzydzieści dwa. A więc zobaczcie, po naszemu biblioteka M Q T T ładnie wyprowadzona ze wszystkimi plikami źródłowymi C. E, nic tu więcej dodać, nic ująć. Jak się spodziewacie, to taki sam folder będzie musiał znaleźć się w folderze include i tutaj też M Q T T i tutaj tylko pliki, e, H. Co więcej, tam w Espressifie widzieliście, że niektóre z tych plików były w innych folderach, między innymi M Q T T config. U nas, albo ja tak chciałem, ty jak chcesz, możesz mieć taki bałagan jak w ich przykładzie, albo inkludowania przedziwne, ale z-, założę się, że będziesz korzystał z tego, co tu przygotowałem, ponieważ bebechy tych niektórych plików zostały też przeze mnie pozmieniane.
A zatem M Q T T config, który jest istotny dla nas, jak chodzi o tę bibliotekę, znajduje się ładnie we wszystkich plikach M Q T T w inkludzie, gdzie są pliki H. To jest plik konfiguracyjny, w którym ustawiamy pewne podstawowe parametry pracy M Q T T albo nawet dla naszej inicjalizacji. Tu możemy, będziemy mogli zawrzeć sobie adres brokera i tak dalej. Zaraz do niego zajrzymy i słuchajcie, tego pliku nie będzie trzeba podciągać w naszym projekcie, tylko będzie trzeba podciągać plik M Q T T H, a zaraz zobaczycie. A zatem e, oczywiście przypominam, że skoro e, w ścieżce głównej projektu znajduje się nowy folder e, z e, jakąś biblioteką, tak, w tym przypadku M Q T T, to mam nadzieję, że rozumiecie, że trzeba zajrzeć sobie, jak dodacie to do nowego projektu, do makefile'a, przypominam, i zobaczcie, i trzeba dodać ten projekcik tak, jako żeśmy dawali wcześniej wszystkie inne tam module, S L C D i tak dalej. Dodany jest M Q T T w tym miejscu w subdirs jako directory, ale również poniżej jest dodany, o tutaj zobaczcie, Components, Eagle App i tak dalej, V sześć, też jest dodany M Q T T, lib M Q T T. Tutaj e, mógłbym dać <coughs> lib modules, e, słuchajcie, równie dobrze i w zasadzie mogę to zmienić, nie musi być lib M Q T T. Akurat zostawię, żeby wam pokazać, bo już nawiązywałem w jednej z poprzednich lekcji, że niektóre osoby mm, idą taką metodą, że dla każdego folderu z inną biblioteką nadają inną nazwę pliku A, co się wiąże z tym, że później w tym wewnętrznym folderze, w tym wewnętrznym pliku makefile też zmieniają tę nazwę. Pokazałem tylko, że tak można, ale nie trzeba. To wręcz utrudnia życie. I może, słuchajcie, żeby jednak to nam nie utrudniało życia, to my sobie zrobimy po nasemu, bo o tym chyba zapomniałem. Dodajemy tutaj libmodules i w tym wewnętrznym, prywatnym pliku w naszej bibliotece dodamy też libmodules i koniec. I ma być po naszemu i nie ma gadania, a więc zobaczcie, wszystko tutaj będzie nam nadal śmigało. Będzie to się mocno różniło od tego, co było już na tym etapie w, z pliku espressifowego, a polecam Wam też sobie przejrzeć ewentualnie pliki nagłówkowe niektóre, jak wyglądają inkludowania w porównaniu do tego, co oni robili. Tam u nich w ogóle inkludowanie plików H było w dwóch miejscach, powtarzalne pliki, przez co można było się zrąbać na maksa. A tutaj, jak mówiłem, wygoda. Pliki C w folderze głównym i pliki H w folderze include. Koniec. To wszystko, tak? Makefile mamy opanowany, a zatem możemy do czego przejść? Do user i do naszego pliku user main i zobaczcie, jedyne co trzeba zrobić, aby korzystać z tej biblioteki, no tu nie trzeba inkludować wielu plików, to tylko zainkludować ten biedny M Q T T kropka h z naszego folderu M Q T T, który jak wiecie znajduje się w includes i dlatego tu jest automatycznie Trzeba podać ten przedrostek i będzie inkludowany M Q T T H. Gdy to zrobimy, moi drodzy, to jedną rzecz tutaj na razie pomijam, że tu mamy jakieś definicje, poczekajcie chwileczkę. Jedną rzecz, którą musimy na początku zrobić, to zdefiniować sobie naszego klienta. Tak naprawdę będziemy tu się bawili dzisiaj jedną instancją klienta, co znaczy, że w naszym projekcie będziemy się podłączali tylko do, <coughs> przepraszam, do jednego brokera. Będziemy gadali tylko z jednym brokerem, naszym E S P osiem dwa sześć sześć. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie, jak ktoś będzie chciał próbować, nie wiem, zajdzie taka potrzeba gadać z dwoma brokerami, no to będzie mógł sobie otworzyć, utworzyć dwóch klientów, popróbować. Ja tego nie próbowałem, ale to musi działać, to na pewno tak będzie działało. My natomiast dzisiaj korzystamy z pojedynczego klienta, bo to zwykle wystarcza do wszystkich zabaw. No, trochę czasami nie ma sensu łączyć się do kilku brokerów, a może ktoś znajdzie taki sens, to będzie sobie e, próbował. Inne zmienne, które tu mam na górze, sobie omówimy później. Teraz co nas najbardziej interesuje? Jak to wszystko zainicjalizować? To jak się spodziewacie, znajdziemy to w naszej głównej podstawowej funkcji programu, jaką jest um, user init. Tutaj standardowa inicjalizacja. Ja tu uruchamiam to wszystko bez komend A T akurat, no bo po co mi tu komendy A T, ale jak wiecie, można i przy komendach A T używać tej samej biblioteki i bez tych komend, tylko wtedy trzeba gdzieniegdzie sobie pozmieniać tam sposoby wyświetlania z O S, e, przepraszam, z O S print na A T port print i tak dalej. Ja używam tutaj bez, jak mówiłem, e, komend A T, bo są niepotrzebne. Więc do tej pory to jest wszystko to samo. Oczywiście m, trzeba będzie się podłączyć do sieci lokalnej, tak? No bo e, nie można działać z M Q T T, e, kiedy będziemy tylko w trybie A P mode. No bo jak będzie access point, nasz E S P, tylko access point nie będzie podłączony do innych, do sieci, do urządzeń, tylko do niego będzie się można łączyć, no to nie za bardzo, tak? To on musi wychodzić gdzieś, zadawać pytania brokerskie, więc może to być Station Mode albo A P Station Mode jak najbardziej. Będziemy musieli się podłączyć, a więc skorzystamy z naszej biblioteki, <clears throat> biblioteczki. Ja tu korzystam z jednej z najstarszej wersji w naszym kursie M K Wi-Fi C, gdzie na sztywno podaję, do jakiego routera S S I D się łączę i tak dalej. <clears throat> Tutaj ustawiam tylko tryb pracy Op mode, a później w on user init completed wy-, wywołuję funkcję Wi-Fi Connect i zobaczcie, tam mam ustawione w pliku H. Tutaj sobie ja zawsze zmieniam w tych projektach, wy zmieniacie na swoje, albo gdy testuję to w pracy, to po-, podłączam się do swojego testowego routera takiego, jak w domu, to do takiego hasło mam ustawione robocze takie. Ewentualnie tutaj pozostawiłem mechanizmy F O T A, ale one nas dzisiaj nie interesują, pokazuję tylko co, jak po kolei tu robimy, żeby się podłączyć do sieci, bo musimy być podłączeni do sieci. Ach, tylko jeszcze jedną rzecz zrobiłem, przejdę sobie tutaj do tego pliku M K Wi-Fi C, wprowadziłem tak zwane dwa pseudo-callbacki, ponieważ ta biblioteka jakby, <coughs> przepraszam bardzo, nie uwzględniała tego, żeby wyprowadzić callbacki, kiedy się podłączyliśmy, że got I P i tak dalej, tylko swego czasu robiliśmy to bezpośrednio w tym event handlerze, który był obsługiwany, który wkładaliśmy do naszego pliku main. Ja tu go wyprowadziłem do M K Wi-Fi C, natomiast Natomiast zrobiłem wywoływanie takich funkcji, gdzie dałem sobie ich nagłówki extern my got I P albo my S T A disconnected, takie nazwy. No to nie są callbacki. <clears throat> Skoro tu jest extern, to zakładam, że te funkcje gdzieś są na, gdzieś są na zewnątrz. Akurat utworzymy je sobie w naszym pliku main i zobaczcie, gdy jest S T A disconnected, to wywoływany jest ten pseudo callback i gdy jest e, got I P, to wywoływany z kolei jest ten nasz mm, callback, gdzie to, gdzie to jest. O, jest tutaj my got I P, prawda? Inne mechanizmy związane są oczywiście w podłączanie prawidłowe do D H C P i tak dalej. O tym też już kiedyś mówiłem. A więc to są dwa takie pseudo-callbacki, zaraz je tutaj zobaczycie. No i podchodzimy niżej, moi drodzy, i zaczyna się, proszę bardzo, to jest cała sekcja inicjalizacji M Q T T, chociaż tak naprawdę inicjalizacja to jest tylko to. Ten fragment. I praktycznie na razie nie rozmawiając o analizie danych, spróbujmy sobie chociaż to w taki prosty sposób przetestować. To zakomentuję, moi kochani, proszę bardzo. Skompiluję, wgram to do naszego mikrokontrolera i zobaczymy, jak to zadziała. Podłączę mu zasilanie, żebym mógł wgrać. Proszę, kochani, zrobiłem, skompilowało się, wgrywam to do naszego procka. No, a, import zrobiłem, a teraz wgrywam to do naszego procka. Za chwilkę się tu połączę, ale przy okazji, słuchajcie, yy, może tak zrobię, że zanim się połączę, to już przygotuję sobie tutaj na ekranie klienta, podłączę się do mojego brokera. Zobaczcie, że tutaj, yy, jak podłączę się do brokera, to zapiszę się na add, yy, na topic live, bo chcę widzieć, a ten live to na razie nieistotny. Zapiszę się na topic, słuchajcie, light status, add, zapiszę się na, i tutaj nie muszę na command, bo command to tylko będę wysyłał. Tutaj mam przygotowany topic command, żeby włączać, wyłączać żarówkę. Więc tutaj jeszcze raz zrobię write. Wtedy się podłączę, tutaj zrobię connect za chwilkę do naszego urządzenia. Proszę bardzo, ono startuje. Powinniśmy za chwilę tutaj w tej czarnej konsoli zobaczyć, że nastąpiło połączenie, zobaczyć statusy wysłane i tak dalej. Uwaga. Ok, nie zapisałem się przecież na jednak, a jest, tutaj przyszło już, dobra. Coś musiałem Poczekać i zobaczcie, byłem zapisany też na topic available i patrzcie, urządzenie po restarcie przysłało mi, że było offline, a następnie przeszło od razu w online, gdy się podłączył nasz klient. I e, czyli widzicie, ten last will, to, to jest last will testament, który czekał. To gdy my się jako klient podłączamy do brokera, to on nam wysyła automatycznie, że urządzenie jest offline. Ale ponieważ urządzenie się podłącza, to ono od razu przysyła, że jest online i przy okazji na status wysyła off. Chcemy to sprawdzić, skasuję na razie to i zrestartuję nasze urządzenie. Proszę bardzo, jeszcze raz się podłączy. To chwilkę trwało, bo ja tu mówię, mam w tej chwili sporo urządzeń i czasami się łączy trudno, ale proszę bardzo, widzicie? I się połączyło. I teraz mógłbym ja z tego klienta wysyłać polecenie na przykład on, Q O S zero bez flagi retain i załączać naszą żarówkę idiotkę, albo wysyłać na ten topic off i tę żarówkę wyłączać. Ale to nie działa. No właśnie dlaczego? Zobaczcie, widać, że tutaj w topiku, tylko to jest nade mną, to może tego nie widzicie, ja to sobie tutaj zrobię nad moją głową. I zobaczcie, że jak wysyłałem z tego klienta on i off, to zobaczcie, że ten, to co żeśmy ostatnio zostawili w tym callbacku, przyleciało nam, tak? Receive topic. Przyleciał do nas taki topic, command, czyli ten command. Na początku data było wysłane on. Zgadza się? Zgadza. Następnie zmieniłem tutaj na off, jeszcze raz kliknąłem, czyli przyleciał nam znowu topic i przyleciało nam off. Tylko my jeszcze w tym e, naszym callbacku, w E S P-ku zakomentowaliśmy sobie reakcję, czyli włączanie, wyłączanie żarówki. To teraz śmiało możemy wrócić.